Scena szósta. Rozprawa sądowa.
Ja o sławę nie dbam, a wyższa teraz nad sąd ludu będę, czym dawno byłabym zrodzona pod inną gwiazdą. Wyście mnie nie znali taką, jak byłam. Teraz, kanclerzu, wywołaj przede mnie zbrodniów, na pierwszym siedzę trybunale. Jeśli fałsz wydam, niechaj będzie ze mnie gniazdo robaków. Niech się ogniem spalę, ani mnie ujmie dobroć, ani trwoga, ani odwiodą ludzie, ani czarty. Przysięgam sobie samej w oczach Boga być sprawiedliwą.
Poźnij!
Sąd otwarty.
Oto jest księga praw, oto Zbawiciel, na suchym drewnie krzyża rozpostarty. Ucałuj księgę i krzyż.
Oskarżyciel.
Ktoś jest.
Królewski lekarz.
O co sprawa?
O jadotrucie.
Na kim?
Na Kostrynie. Twój wódz, o pani można i łaskawa, otruty skonał. Wielki rycerz ginie od jadu, co się zowie ludomorem. Na jego ciele żelaznym kolorem wyszło tysiące plam. Skonał otruty.
Kogoż posądzasz?
Niech sąd szuka winnych.
Zbrodniarz nieznany, odłożyć do innych sądów tę sprawę, niech ma czas pokuty.
Zwyczajem kraju jest, mości królowo, wydawać wyrok choćby nad nieznanym i zawieszony miecz trzymać nad głową tajnego zbrodnia, aż będzie schwytanym i danom gardło.
Są jednak zbrodniarze wyżsi nad wyrok, święci jak ołtarze, niedosięgnieni.
Takich Bóg ukarze. Do ciebie ziemski wyrok dać należy, szczerosumienny.
Cóż wyrzekły prawa?
Jeżeli który z szlachty i z rycerzy trucizną gorzką na życie nastawa, równego sobie i dopełni czynu, to kara miecza. Jeśli zaś kto z gminu otrucie spełni, sądź, królowo, niechaj u ciebie mniej waży praw słowo, niż głos sumienia.
Dosyć. Skończmy. Otrawiciel winien jest śmierci.
Na zamkowym progu odtrąbić wyrok, a jeżeli mściciel kat nie wypełni, zostawiamy Bogu. Niech teraz stanie oskarżyciel drugi. Ktoś jest.
Cień tego, czym byłem, o smutki, wyście mi pamięć odjęły na wieki, dręcząc pamięcią. Jako niezabudki trącane ciągle od płynącej rzeki znajdują radość w ciągłym kołysaniu błękitnej fali, tak ja, bity falą płynących smutków, we łzach i w niespaniu ulgę znajduję.
Prawodawczą szalą nie można ważyć tego człeka mowy. Tłumacz się jaśniej.
Oto malinowy dzbanek, a oto nóż. Niechaj z tego dzbanka wypłynie nowy Eurotas płaczu, niech zaprowadzi smutnego kochanka falą przejrzystą do kochanki grobu. Słuchajcie, ona żoną moją była, żoną mej duszy. Dziś jedna mogiła zamyka białe ciało, zakrwawione tym nożem. Patrzcie, oto na tym dzbanku znalazłem martwą o wiosny poranku, zabitą nożem.
W tej zawiłej skardze czuć zbrodni zapach.
Kanclerzu, ja gardzę szalonych ludzi zaskarżeniem.
Pani, sąd winien śledzić do ostatka, pogardzać smutnym psa na kogo wyciem. Więc, że pasterzu rozstała się z życiem twoja małżonka i znalazłeś ciało, nożem przebite, kiedy się to stało?
Trzy razy księżyc i gwiazdy pobladły przed Apollinem.
Mów, na kogo padły twe podejrzenia o zabójstwo krwawe?
Ach, parki, parki, parki niełaskawe przecięły srebrną nitkę jej żywota. Może też z nieba jaka gwiazda złota pozazdrościła mej kochance blasku w oczach i oczom zawrzeć się kazała.
Gdzież ją znalazłeś?
W dumającym lasku pod cieniem wierzby rozpłakanej spała snem nieprzespanym.
Zawikłana sprawa. Wydaj, królowo, wyrok na nieznanych. Radź się sumienia.
A jak sądzą prawa?
Za śmierć chcą śmierci.
Z tych pozabijanych nie będziem mieli prochu ani ćwierci.
Wydaj sumienny sąd.
Winna jest śmierci.
Winna. Więc sądzisz, że zbrodniarz niewiasta.
Sądzę jak sądzę.
Niech ludowi miasta odtrąbią wyrok na zamkowym progu. Katowi zemsta należy lub Bogu. Niech teraz stanie oskarżyciel trzeci. Ktoś jest.
Wdowa.
Na kogo?
Na dzieci skargę zanoszę. Mówią, że królowa piękna jak anioł. Niechaj ona sądzi. Miałam dwie córki. Stara, biedna wdowa, żywiłam obie. Młodsza uciekła spod matczynej strzechy. Niedobre dziecko, lecz druga w obliczu ludzi zaparła się głośno. A córko, mówię, bądźże ty litosna dla starej matki, co już bliska truny. Była noc straszna. I deszcz, i pioruny, pioruny i deszcz, i ciemno, i burza. Córka kazała wypędzić z podwórza mnie, starą matkę, na wichry i deszcze. W noc i w pioruny, i w burze, i jeszcze głodną kazała wypędzić z podwórca do lasu. Wiatr mnie poniósł załachmany, piorun wypalił oczy, o różany mój królu złoty, złoty mój panie, litości!
Pani, ty milczysz?
Takiej nieprawości mszczą się okropnie nasze mądre prawa.
Przecież nie śmiercią.
Lechitów ustawa. Śmierć przypisuje na niewdzięczne dzieci. Niechaj cię księga naszych praw oświeci. Czytaj i czytaj we własnym sumieniu. A ty, staruszko, nazwij po imieniu. Wyrodną córkę, a kat ją ukaże.
Co? Śmierć na córkę? Panie, bądź mi zdrowy. Żegnaj, królowo, ja wracam do boru, będę żyć rosą.
Podług ustaw toru, kto zaniósł skargę, odstąpić nie może.
Nie, nie, nie.
Wyznaj! Wziąć na tortury łoże i wszystkie stawy jej w żelazne kleszcze. Cóż, wyznaj, stara.
Nie, panie.
Raz jeszcze pytam się ciebie o imię złej córy.
Ona niewinna.
Wziąć ją na tortury.
Królowo moja, zlituj się. Ja stara, ja bym być ma- matką mogła twoją. Boże, ty nic nie mówisz. Nic. To jakaś mara straszna na tronie. Więc ja się położę na tych żelazach i skonam, a w niebie Bóg wam odpuści.
Wygadasz w boleści.
Panie mój, jasny panie, i u ciebie żelazne serce.
Praw się trzymam treści, a za to niech mnie wielki Bóg obwini lub uniewinni. A ty, monarchini, wiedz, że mam serce pełne łez goryczy i przerażenia.
Od rana siedzę na sądach, a żaden z nędzarzy tak nie pracuje długo i tak znojnie. Już noc, panowie.
Nie, to czarna chmura wisi nad zamkiem. Poradź się spokojnie. Twego sumienia, czego wartą córa, dla której matka taką śmiercią kona.
Wy ją osądźcie.
Niech twoja korona przybierze blasku sądem sprawiedliwym. Ona zaprawdę winna ogniem żywym być obrócona na węgiel piekielny. Osądź ją.
Osądź!
Jak Bóg nieśmiertelny, winna jest sądu.
Pociąć ją na ćwierci!
Radź się sumienia i sądź.
Winna śmierci.
Król kobieta, piorunem boskim zastrzelony, zamiast koronacyjne bić w pogrzebu dzwony.